Witamy 29 czerwca. Pokazuję, co się zmieniło. A więc tu mamy papryki, tu mamy pomidory, tu rośnie jeden arbuziak, tu rosną też arbuzy, no tu ogórek. No i wychodzimy do sedna sprawy. Tu mamy arbuzy. Jak ktoś oglądał pierwszy, drugi filmik, widział, jak to wyglądało. Parę dni. Dosłownie pierwszy filmik chyba był 16 robiony. Proszę zobaczyć. Zagaja wszystko ładnie. To dzięki temu, że są ciepłe noce i wszystko ładnie rośnie. Kwiatków też dużo. Pszczółki chodzą, zapylają to. No i tu już się pojawiły pierwsze arbuzy. Jak widać było wcześniej. Oj, nie mogę tak przechodzić, bo nie chcę pognieść tego. O, o. No ale doszliśmy tu. Tu mamy ładny już zawiązek arbuza. Tu ładny zawiązek arbuza. Tam leży ładny zawiązek arbuza. Tu leży zawiązek arbuza. No jest tego, ja naliczyłem ostatnio, jak tak stałem sobie tutaj, około 20 sztuk. Nie wiem, ile jeszcze jest schowanych. No ale do czego dążę? Ostatnio mieliśmy dosyć mokre takie dni, gdzie padało i była dosyć ostra nawałnica u nas. A tu są moje ogóreczki. Już zebrałem z jakieś 10 kilo. Także polecam sadzenie tylko i wyłącznie z rozsady. Tak jak to robi kolega na Infouprawie. Nie opłaca się sadzić z nasion. No i wracając do tematu. Czemu te arbuzy tak rosną, może powiedzieć. O. Nie podlewam z węża. Mam tam zbiornik taki 1000 litrów. Ale główną zaletą jest, może to troszeczkę wygląda jak to na działce. Tu mam taki cały system nawadniania. Tu jest cały rozdzielacz, gdzie leci do szklarni i na pole, i na truskawki. I teraz o co chodzi? Tu jest inżektor. O. To jest, idzie wszystko do beczki. Tu mamy zrobioną gnojówkę. To jest akurat zrobiona gnojówka z o Jezu, Zaraz sobie przypomnę. A drugą mamy też taką gnojówkę, gdzie też wkładam i tu jest gnojówka. Tu jest praktycznie, można powiedzieć, to co z ogródka. A więc zbierałem kwiaty z czosnku, wrzucałem tu. Zbierałem kwiaty z cebuli, wrzucałem tu. Jest tu też pokrzywa, jest tu też wrotysz. Także to taki miks. Jest też łopata obornika kurzego. No i z tego wszystkiego tym inżektorem miesza się to z wodą i są podlewane wszystkie rośliny na ogrodzie. Oczywiście podlewam też ręcznie, no bo to by było tak jak tu na przykład groszek nie ma w ogóle tych linii kroplującej. No i słabo by było. Ale drugim zabiegiem po tych całych deszczach, które robię, jest chyba niektórym znany taki poliwersum. Jest to grzyb, który atakuje inne grzyby. Efekt jest taki, że ten grzyb się żywi innymi grzybami. A więc nie ma, no praktycznie jak widać, żadnych zarazków, żadnych grzybów z tego typu. No i arbuziaki i wszystko inne jest zdrowe, nie ma żadnych chorób. Co powiem, tu mam też truskawki. Też jak widać kwitną, co niektóre już owoce takie potężne, no już zebraliśmy z 20 kilo. Też były pryskane poliwersum. Tutaj miałem niemiłą niespodziankę, chrząszcze pod tym, także musiałem wyrwać, posadziłem drugą, ale już widzę, zaczynają tam coś rosnąć. Niektórzy się pytali, czy się opłaca tym poliwersum. Szczerze mówiąc, tak. Ja pryskam cały ogród. I bób, i marchewkę, pietruszkę, ogórki, no i drzewka, i maliny. Wszystko po prostu to, co mogłoby się wdać, jakaś infekcja, jakiś patogen zgnilny czy jakiś tam. No i tak to wygląda. Jak można zobaczyć, arbuziaki są, zagajają mi tu wszystko. Nie wiem, może znajdę jakiegoś jeszcze zawiązka, żeby pokazać tak bliżej. Chociaż boję się tam wchodzić, bo zaraz coś zdepczę. Kwiatków jest. Na razie widzę, większość to są męskie kwiaty, ale też jest dużo żeńskich.
Pszczółki se latają, wszystko zapylają. O, jak widać, pełno kwiatów, które jeszcze nie rozkwitnięte. O, normalnie powiedzmy w tym tygodniu będzie tutaj bardzo dużo tego. No, pszczółki latają sobie. To na tyle. Następny filmik za jakiś tydzień, dwa. Pozdrawiam.